Do szybkiego przecinania materiałów budowlanych, desek, płyt OSB, łat 4x6, kantówek. Wszędzie tam, gdzie potrzebne jest urządzenie przecinające materiał sprawnie, szybko, poręczne, lekkie oraz trwałe. Uwaga na wyrzut wiórów, który będzie w tą stronę. Dodatkowy zasięg przydaje się szczególnie w sytuacji, kiedy musimy dokonać cięcia skośnego, na przykład w ten sposób. Jeżeli mamy do czynienia z niewielkim zasięgiem ostrza, wówczas nie jesteśmy w stanie dociąć do końca elementu pod kątem. W tej chwili stolik, proszę spojrzeć, jest ustawiony pod kątem innym niż 90 stopni, w tym przypadku około 30.